Cześć, z tej strony Karolina i witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak przetrwać lato. Jak widzicie, ja już dostałam małego poparzenia słonecznego. Przesadziłam ostatnio ze słońcem, dodatkowo mieszkam na 10. piętrze, co oznacza, że temperatura u mnie jest naprawdę wysoka. Muszę sobie radzić jak mogę i pokażę Wam, jakie triki stosuję w ciągu dnia, żeby przetrwać tę gorącą porę. Oczywiście mamy w domu taki mini klimatyzatorek, no ale jednak szału z nim nie ma, więc muszę sobie radzić innymi sposobami. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie dajcie suba, zostawiajcie łapki w górę i lecimy z tym tematem. Pokażę Wam jeszcze szybko patent, który jest mega, mega fajny. Dotyczy on wody. Nawodnienie jest mega ważne w ciągu całego roku, ale w lato to już w ogóle. Kupiłam ostatnio dwie takie butelki w Pepco. Jedna jest dla mnie, druga dla Adasia. Ja mam różową, on niebieską. I Adam co wieczór przygotowuje takie dwie butelki z samą wodą i z lodem i wrzuca je do lodówki. Fajne jest to, że rano wstaję i mogę się napić orzeźwiająco zimnej wody.
Przyda nam się oczywiście kawa, ulubione mleko albo napój roślinny. Ja użyję jeszcze sosu zero i kostek lodu. I zaczynamy przelewanie. Ja moją kawę zamroziłam sobie już wcześniej, chłodziła się w zamrażarce. Szklankę uzupełniam mlekiem, dodaję lodu i voilà, najprostsza mrożona kawa, ale i najpyszniejsza mrożona kawa gotowa. Moja ma lekki czekoladowy posmak, ale napój waniliowy sprawdzi się równie dobrze.
I zobaczcie, tak się prezentuje kawka. Ta polewa już się tak jakby rozpuściła, ale kawa jest przepyszna, z taką czekoladową nutką, no i przede wszystkim zimna. Napisałam egzamin i zabieramy się za śniadanie, a będą to lody! Lody na śniadanie w takie dni to jest zbawienie, więc pokażę Wam, jak ja przygotowuję moje lody, ale to nie będzie nic skomplikowanego.
Ja do moich lodów użyję zamrożonego banana, mrożonych malin i mrożonych jagód, a wszystko uzupełnię skyrem naturalnym. Jak można zauważyć, napotkałam lekkie problemy z blenderem, nic się nie chciało blendować, dlatego użyjcie takiego ręcznego. Do wszystkiego dodajcie też odrobinę wody, wtedy będzie łatwiej to wszystko mieszać. I nie pozostało nic innego, jak po prostu zblendować wszystkie składniki ze sobą. Lody wychodzą przepyszne, gęściutkie, o idealnej konsystencji. Ja dodałam trochę orzeszków i gotowe!
Zabrakło nam kilku letnich składników, przede wszystkim arbuza. Arbuz jest chyba najbardziej letnim owocem. Ja arbuza nie lubię, ale wiem, że wiele osób lubi, więc zrobimy fajny przepis z arbuzem. Widzimy się za chwilę po zakupach w kuchni. Wróciliśmy z zakupów, zabieramy się zaraz za kolejny przepis. Będą to dwie takie ala przekąski. Może uda mi się zrobić szybkie ciasto na zimno i do tego będzie taki letni obiad. Ja już kiedyś Wam mówiłam, że moim ulubieńcem jest zupa z młodej kapusty i młoda kapusta z ziemniakami, ale dzisiaj zrobimy coś innego, coś na zimno tak jakby. Ale chciałam Wam jeszcze pokazać, bez czego teraz nie robię zakupów w Biedronce. To są te lody Marletto. W jednej porcji lód ma 50 kalorii. Ten 50, ten 53. Wiem, że są jeszcze truskawkowe. Na razie jadłam tylko wieloowocowe. Wieczorem przetestujemy mango i powiem Wam, jak smakują. Są przepyszne, naprawdę orzeźwiające. Mają super skład, niską kalorykę. Kupujcie. Ostatnio mówiłam na TikToku, że jedno opakowanie kosztuje 12 zł i serio wydawało mi się, że tyle kosztowało, ale dzisiaj kupiliśmy za 9 jedno opakowanie.
Zabieramy się za pizzę, więc musimy przygotować nasze składniki. Ja wybrałam truskawki, borówki, winogrona i jogurt naturalny. Zaczęłam od ukrojenia idealnego spodu na naszą pizzę. To nie było łatwe, bo musiał być on wystarczająco cienki, ale również nie rozpadający się. Gdy w końcu mi się udało, zaczęłam nakładać składniki. Wszystko posmarowałam sosem jogurtowym, samym jogurtem naturalnym i dodałam owocki. Wszystko posypałam nasionami chia i moimi ostatnio ukochanymi, prażonymi płatkami migdałów. Na koniec naszą pizzę wkładamy do lodówki, a jeszcze lepiej do zamrażarki, na jakieś 15 minut, do lodówki na dłużej, na około godzinkę. Izuś musiał sprawdzić, co tu się dzieje. Kroimy pizzę w kawałeczki i gotowe. Kolejną przekąską są owoce mrożone w jogurcie. To jest taki tiktokowy szał, powiedziałabym. Na patyczki nabijam sobie truskawki i borówki, które potem oblewam jogurtem i wkładam do zamrażarki. Ja moje patyczki mroziłam około 4-5 godzin. Po godzinie były jeszcze płynne, a mnie zależało, żeby były w formie takich lodów. Gotowe owocki posypałam jeszcze wiórkami kokosowymi i wsadziłam je do zamrażarki.
Okej, dosłownie za chwileńkę jadę do pracy, ale jeszcze teraz chcę spróbować naszych mrożonych przekąsek i ja sobie wezmę taką z borówkami i truskawkami i próbuję. Całkiem ciekawe, choć dla mnie trochę mało słodkie. Myślę, że jogurt waniliowy, na przykład jakiś skyr, smakowałby trochę lepiej. Spróbuję się dostać do truskawki i powiem Wam, jak smakuje z truskawką. Okej, truskawka się średnio nadaje na tę przekąskę, jest taka bez smaku. Borówka jest całkiem ok, chociaż mówię, dla mnie jest mało słodkie. Powinnam dodać słodzidła jakiegoś do jogurtu, ale nie dodałam. Fajnie sprawdza się ten kokos, bo ma fajny smaczek dzięki temu, ale ogólnie przekąska całkiem fajna, tylko mało słodka, chociaż na takie ciepłe dni, takie kwaskowe orzeźwienie chyba jest nawet wskazane, więc dlaczego by nie, ale wybierajcie raczej borówki niż truskawki, bo ja z truskawkami trochę poeksperymentowałam i nie smakują wcale tak dobrze.
No i czas na przepyszny obiad z dużą ilością warzyw, więc właśnie potrzebujemy dużej ilości warzyw i ja użyłam wędzonej makreli, można też użyć ryby z puszki albo jakiegoś innego dodatku. Wszystkie warzywka kroimy i wrzucamy na patelnię, należy je razem podsmażyć. Ja do miseczki obrałam rybkę, oczywiście z taką w puszce jest mniej zabawy, można też użyć kurczaka, ale ja nie za bardzo lubię jeść mięso w takie ciepłe dni. Do tego wkrajam pomidorki koktajlowe. One nadają takiej super kwaskowości całemu daniu. Oczywiście nie zapominam mieszać moich warzywek, ale gdy są już one gotowe, po prostu przerzucam je do całej miski. Zapomniałam jeszcze dodać, że wcześniej ugotowałam sobie dwie torebki ryżu, które właśnie do tego wszystkiego muszę dodać i dalej wszystko razem mieszam. Jedynymi przyprawami, które użyłam do tego dania, są sól i pieprz, ale tak naprawdę przyprawy możecie dobrać wedle własnego uznania. Do wszystkiego dodaję odrobinę mleka i odstawiam moją miskę do wystygnięcia. Oczywiście można jeść to na ciepło, ale ja wybieram tę chłodniejszą opcję. Gdy wszystko przestygło, nakładam na talerze i gotowe. Ostatnia moja propozycja, czyli serniczek na zimno. Dwa serki twarogowe domowe i jeden kwark przerzucam do miseczki, u mnie do rondelka. Do tego wrzucam pół jogurtu naturalnego, chociaż jogurt nie jest obowiązkowy, ja po prostu chciałam go wykorzystać. Dodaję słodzidło
I wszystko zaczynam ze sobą blendować. Ważne jest to, aby masa nie miała żadnych grudek. Potem dodaję żelatynę rozpuszczoną w wodzie, oczywiście już przestudzoną, i dalej blenduję. Przygotowuję sobie pojemniczek i to do niego wylewam całą masę. Przyozdabiam wszystko owocami i wstawiam na około 1,5 godziny do lodówki. Po tym czasie przygotowuję galaretkę. Ja mam taką niskokaloryczną, prawie zerokaloryczną galaretkę z KFD. Jej smak był naprawdę zadziwiająco dobry. Rozpuszczam ją sobie i zostawiam do ostygnięcia. Dopiero gdy jest zimna, wylewam na moją masę. Ja robię to wszystko mega ostrożnie, aby ta masa serowa pod wpływem płynu nie podniosła mi się do góry. Ponownie odstawiam wszystko do lodówki do stężenia, a z galaretki, która mi została, tworzę po prostu mini deserek z borówkami, bo przecież nic nie może się zmarnować. Gotowy sernik stężał, ale masa serowa jest mega puszysta i kremowa. Oczywiście na spód można by dodać herbatników lub biszkoptów, ale ja zrobiłam taką odchudzoną wersję.
Okej, pokazałam Wam efekt końcowy ciacha. Prezentuje się tak. Tu już trochę uskubaliśmy. Jest mega fajna konsystencja tego serka. To nie jest taki twaróg, tylko to jest taki serek. To jest mega, mega fajne, bo to nie jest twarde. Także my sobie zaraz wszamiemy ciacho. Ciacho, deserek. Mam nadzieję, że moje pomysły na przekąski czy dania, które można zjeść w trakcie gorącego dnia, Wam się przydadzą. Dodatkowo mam nadzieję, że skorzystacie z mojego protipu z wodą, albo że skusicie się na te przepyszne lody z Biedronki. I właśnie, zrobimy teraz test tych o smaku mango. Lody się prezentują tak. Jeden lód wygląda tak. I otwieram sobie. Pachnie mango już. Masakra, jak pachnie. Ja kiedyś robiłam lody o smaku mango i miały identyczny kolor, a teraz próbuję. Oczywiście to są lody dla osób, które lubią mango. Ja mango uwielbiam, więc będę się zajadać. A Wam, jeśli podobał się dzisiejszy odcinek i może wykorzystacie któryś z moich tipów, to koniecznie zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!